Cześć, witam was w dalszej części gry o zombie, a więc teraz rozglądamy się, czy tu jest bezpiecznie w miarę. No właśnie tak sprawdzam. Co tu mamy? Tu mamy generator. No patrzaj na niego.
What's that?
Generator. You guys come along with gas just in time.
O, generator śmiga jak tralala.
Hey, don't mess with that, okay? The thing's a little tricky, and I don't want to spend half a day trying to fix it again.
Nie rozkazuj mi. Dobra, teraz pogadamy może z nim.
Hi.
Cześć, no siema.
Hi. Well, I'm glad you guys decided to help us out. I noticed back at the motel that you folks are pretty well armed. You've been stockpiling, huh?
Tak, nikt nie leci z nami. A, możemy pomóc chronić farmę, a jak dużo broni wy macie?
We've scraped together a good supply in the last few months. How about yourselves? What kind of protection do you have around here?
We collected a few guns to protect ourselves, but we really only use them when we go off the property. When we're inside the perimeter, the fence is all we need to keep us safe.
Tak, ciągle zachwalają to ogrodzenie.
An electric fence is enough to keep out walkers?
Walkers? <laughs> Is that what you call them? <laughs> That's good. The old one wouldn't have, but Mac, he was our foreman, he figured out how to amp it up with the generators. We used to sit out here some nights and watch the sons of bitches sizzle and pop when they got too close.
No zobaczymy, jak w praktyce zadziałają te generatory, bo jakoś w nie nie wierzę i w te ogrodzenie.
Closest thing to entertainment these days, I guess.
Tak więc pewnie jakiś wkręt.
These generators are enough to power the whole dairy?
We got lots, and we got to keep trading for fuel as much as we can, but they all work together to do the trick.
Tak jakby takie generatory pewnie tyle paliwa ciągną.
Like us.
Mark and I can help you with that perimeter now.
Oh, good. The fence will stop a walker in about 3 or 4 seconds, but gets overloaded if we leave the husks out there.
You know, Mark and I can clear the fence ourselves if you want to stay here and finish up with the generators.
To będziemy oczyszczać ogrodzenie z truposzów, lol.
Well, that'd be great. I'll turn off the northwest section, and if you guys could strip them off and look for any weak points, well, that'd be a big help.
Fajnie! Będziemy ściągać trupy z ogrodzenia.
Sounds easy enough.
Stay attentive. You never know.
No, to mi się podoba. Idziemy, tylko gdzie ja je znajdę? Tam kukurydzę, jak widać. Mamy. Kukurydzę, zjadłem se. Patrzcie, jaka duża ta farma, jak daleko żeśmy się oddalili, lol.
So how's the place looking? Is it safe enough for us to stay? If we can?
It's pretty amazing what they've done with this dairy, but let's see what it takes to secure this fence before drawing any conclusions.
No właśnie, sprawdzamy na ile to jest prawdą, co oni mówią.
I can't wait until everyone's out here. Everyone besides Larry.
He wouldn't be such a pain in the ass if you weren't telling him we were talking behind his back all the time.
No ten Larry też mnie wkurza, to ten stary dziad.
I'm sorry, all right?
Dupek z niego, jakoś się dogadamy.
We'll work it out somehow.
Well, hopefully he'll calm down once he's out here.
Dobra, o, ptaszek dziubie sobie zwłoki.
There's one.
Ktoś go strzałą dziabnął.
Ugh.
Ble. No faktycznie, też tak sądzę. Jakby go tu zdjąć?
Lee, it's dead.
Come on, let's push it off.
Co my tu mamy? Żarówka?
Andy said when this fence is working, the walkers go up like a tree branch on a power line. If those lights are out, that means the fence is off, right?
Wyłączone żarówki oznaczają wyłączone ogrodzenie, no tak.
It better be.
Dobra, ściągamy go. Won!
Looks like he's stuck.
No to co ja mu poradzę? O, wyjmę sobie strzałkę. No wyjmuj, nie przewodzi prądu.
Disgusting.
I teraz. Pyk. Jebut! I zombiak poleciał ładnie, pięknie. On wygląda jak żywy.
Come on, I'm sure there's still a few more.
Once this fence is patched up, this place will be a fortress. God, can you imagine not having to worry about the walkers anymore?
Bo bez benzyny forteca potrzebuje ludzi do obrony.
Yeah, well, it's useless without gas. We might need food, but the St. John's need gas, too.
Zauważ, że nie możesz się zdecydować. Tak, nie mogę się zdecydować.
Not many drivers these days, Lee. We could scrounge up a year's worth of gas, easy. So what's your take on the brothers? They seem to have this place tied down pretty well.
Co masz na myśli? Odwlekają mnie, uniknę. Musimy przejąć to miejsce siłą.
What do you mean by that?
I don't know. They seem decent enough.
Nie.
I just want you to know that I've got your back if anything goes down. That's all.
Thanks. There's another one.
Dobra, mamy chyba następne zwłoki.
I see it.
Ale fajnie to wygląda wszystko. Chociaż te zombie wyglądają realistycznie. Co my tu mamy? Pyk, spychamy. Patrzcie, żyje, pa. Się trzyma. I w łapę. Jebut odcięta. Jebut.
You never get used to the smell, do you?
Fajnie.
<laughs> Nope.
No dobrze, niech się coś ruszy, ile będę ich oczyszczał.
Christ. I can't stop thinking about dinner.
A ten głodny dalej, Boże.
Would have been nice to get some of those rations. I get hungry too, you know.
We'll go ask for more to eat after this is done.
All right, I can suck it up.
Nie masz wyjścia, musisz wytrzymać. Ciekawe, czy to się da zdechnąć z głodu. Raczej nie, bo to by było bez sensu.
Come on, I think I see where they're getting in. This one must have knocked it over trying to get through. He's tangled up in there pretty good.
No właśnie, tu jest to. Ale mi to zabezpieczone jest, jeśli ogrodzenie jest powalone.
Come on, help me get this thing back in place so we can get Mr. Crispy off of here.
I think we'd get better leverage from the other side.
Good idea. <clears throat>
Ach, przeskoczył pięknie i zwinnie.
Little help here, Lee?
Tak, pomogę ci. Dawaj. Tak, zamiast go pierw sprzątnąć, to nie, oni pierw podnoszą ogrodzenie. Q. Szybko, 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 szybko.
Mamy.
Holy fuck! What just happened?
Jakiś debil włączył prąd.
Fences are on.
Why the hell would he turn the fence on? He knows we're out here.
No i... Wow.
What the?
Get to the gate!
Co ma być? Lol.
Get down!
Jesus!
Lol, kto to strzela do nas? Jeszcze ten pedał włączył ogrodzenie.
Who the fuck is that?
No idea!
Fuck! Now what?
No właśnie, co teraz?
With the fence on, that gate is our only way out!
He, co my tu mamy? Traktor. Jest, będziemy pchać traktora. No pchaj. To żem popchał. Zobaczymy, co tu jest. Dobra, spróbujemy to podnieść. Pyk. I może teraz nasz traktorek się ruszy. Zobaczymy. No pchaj go. Jaki cienias. Jeszcze nie? No tu już nic nie ma. Tam jeszcze coś jest pod kołem. Bierz to. Jedziemy traktorkiem.
Come on. If we can reach the gate, we can get through this fence and back to the house.
A ten idzie z bitą strzałą.
Shit, that hurts.
Aj, dostałem, bo nie wiedziałem, że to ja mam iść. Dobra, powtóreczka. Ale fajnie <laughs> wyłapałem strzałeczką. Nie żyjesz. Kontynuuj.
Holy fuck!
O Boże, odtąd.
What just happened?
Fences are on.
Why the hell would he turn the fence on?
No nie wiedziałem, że to ja mam iść i wyłapałem pięknie strzałą.
He knows we're out here.
Tu też fajny moment, jak on wyłapał.
What the?
Get to the gate!
Jakiś kurde, nie wiem.
Get down!
Jakiś Robin Hood chyba. Ale strzelałem jak czubki.
Who the fuck is that?
No idea!
Nie szkoda im strzał?
Fuck. Now what?
With the fence on, that gate is our only way out!
Tak, do bramy teraz. Teraz do bramy i podnosimy. I teraz tą podstawkę. Pyk.
Come on. If we can reach the gate, we can get through this fence and back to the house.
Szybko idziemy.
Shit, that hurts.
Pod tym traktorem, jak on fajnie jedzie. No idź. Tak, żebym ja jeszcze widział, gdzie ta brama, ale on fajnie jedzie, tak na luzie. Och. I dojechaliśmy do zwłok.
What happened?
Shit. It's one of the dead we pushed down earlier. Gonna have to move it.
I co teraz? Do tyłu nic, do góry... O, czekajcie, coś tam było. Ale nie, no nie pchnę go przecież. Och. Te głupie zwłoki. Dobra, zobaczymy, czy da się coś z nimi zrobić. Ech, grubas.
No, daleko do tej bramy, a tu kolejne zwłoki, Boże. Ugh.
Another one? How many of those things did we push down?
Tak. A tylko dwóch zepchnęliśmy. Za łeb. Wow, to żyje. Won. Won. Jaki gnój. O, ale go wyrwałem, fu. Nawet nie wiedziałem, że tak można.
Yeah, barely.
Come on. The gate's right there.
Tak, jesteśmy już przy bramie, a ten zombiak nas goni na czworaka. <laughs> O, ale pięknie wyłapał. To mi się podobała, ta akcja mi się podobała.
Let's get out of here.
Przez bramę, patrzcie, nawet bramy nie zamknęli. Wczytywanie. A ten biegnie ze strzałą.
Lee, what's wrong?
Co się stało? Ogrodzenie nie wytrzymało, to była zasadzka.
There was a goddamn ambush out there.
Holy shit, are you okay?
Tak, tylko ktoś do mnie strzelał.
On our property?
Oh my lord! What happened to you, sweetheart?
Co się stało, skarbie?
Bastards in the woods, mama.
Yeah, I'll be alright once it's out, but god damn, it hurts.
Hey, y'all.
Mark! Oh my God, what happened?
O, idą wszyscy, wow.
He got shot with an arrow.
Christ, are you gonna be okay?
Yeah, I'm fine.
Tak, nic mi nie jest, tylko na wylot mnie przedziurawiło.
Pull it out.
Oh no, honey, come on. Brenda's got you. Come on inside now. We'll have you all sorted out.
Chodźmy do środka, mamusia ci pomoże.
Well, must be the
What kind of shit is this?
We ran into some people on the way up here.
A ten już się drze, jakiego nienawidzę.
I think it was them that attacked us.
They gave us a lot of problems in the beginning, killed a bunch of our farmhands. We were able to get them to stop by making a deal.
You knew about these people?
Food for protection. Not like we had much of a choice, but they did stop hassling us.
Jedzenie za ochronę, wow.
God damn it. Carly said this place was locked down tight.
Maybe it isn't as safe here as we thought.
Look, we're sorry.
Jest nam przykro, nigdy z nami tak nie postępowali, nie odkąd zaczęliśmy im dawać jedzenie.
Listen, we may have had an agreement with those people, but we will not stand for this shit.
Ain't no way we're gonna let those sons of bitches get away with this.
You know where these assholes are?
Jest, będziemy się bili.
They're hard to pin down, but I think I know where at least one of their camps are. When you're ready to go scope out that bandit camp, come find us.
O, będziemy poszukiwać ich obozowiska, yeah.
Bandits? Serious?
This place isn't safe. We can't stay here.
Not safe. This place is a hell of a lot safer than that motor inn. I think all of us and our guns can handle a couple of punks with bows and arrows. What we need to do is find a way to get our whole group out here to stay. Take this place over if we have to.
Boże, zamiast z zombiakami będziemy się bić normalnie z jakimiś downami z łukami.
Whoa, cool your jets there, Rambo. These are nice people. Let's not do anything to get us thrown out before we eat.
I'm gonna head out and help Dan deal with these bandits. You guys should try to make friends with Andy and Brenda while I'm gone.
Well, that's easy. I got charm coming out of my ass.
Yeah, that's real charming, Dad.
Where's Ben and Carly?
No ale masz ojca fajnego, sra tęczą, lol.
Since Carly and Ben ate some of the food on the way to get us, she volunteered to stay behind and watch the motor inn until we get back.
Gdzie jest moja dziewczynka? Nie widziałem jej chyba. Clementine?
Hey, I remember seeing kids in your group, so I went ahead and fixed that swing while you were out. I hope your kids like swings.
Tak, będą się bujać.
A swing!
Jepy.
I love swings! Just like at my treehouse. Come on, Doc.
Why don't you kids go and play on the swing, huh?
Nie ma to jak jarać się huśtawką.
Yeah.
Thanks.
Anytime. We're looking out for you.
Dobra, ja teraz zapisuję i widzimy się za chwilę w porachunkach z bandytami. Cześć.